What is the law?
Czym jest prawo?
The Mosaic law is a unit.
Prawo mojżeszowe jest całością. To nie jest tylko 10 przykazań, ale 613 przykazań.
It's not merely 10 commandments, but a total of 613 commandments. And it was given as the rule of life for Israel only.
I zostało dane jako zasada życia wyłącznie dla Izraela.
For Israel only.
Tylko dla Izraela. Nie zostało to dane poganom.
It was not given to Gentiles, it was not given to church.
Nie zostało dane Kościołowi.
It was given specifically to the people of Israel.
Zostało dane konkretnie do ludu izraelskiego. Nie jest to podstawa żydowskości, ponieważ były 4 wieki historii żydowskiej, zanim prawo zostało nadane.
It's not the foundation of Jewishness because there was 4 centuries of Jewish history before the law was given, and Jewishness does not begin with Moses, it begins with Abraham and Isaac and Jacob.
I żydowskość nie zaczyna się wraz z Mojżeszem, ale z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem, przed wiekami poprzedzającymi nadanie faktycznego prawa żydowskiego.
The 4 centuries would pass before the actual Mosaic law was given, while the Gentiles were to continue to live under the Adamic covenant and the Noahic covenant, and the laws of the Adam and the laws of Noah.
Poganie kontynuują życie pod przymierzem Adama i Noego. Ich prawa są z Adama, są z Noego.
Jewish people were to live now under the Mosaic law until Messiah died.
Żydzi mieli żyć pod przymierzem mojżeszowym aż do śmierci Mesjasza.
And a lot of those commandments were to keep the Jews a distinct people.
I wiele z tych przykazań miało na cel otrzymać Żydów w odróżnieniu od innych.
So every Jew had to be different in every capacity of their lives.
Tak więc każdy Żyd musiał być odmienny w swoim charakterze życia, wliczając w to charakter spożywania pokarmów, sadzenia, małżeństwa, przedsiębiorstw.
That the eating capacity, planting capacity, marriage capacity, business capacity, every facet of Jewish life was controlled by the Mosaic law to make them a distinct people, separate from all other people.
Każdy aspekt żydowskiego życia był kontrolowany przez prawo mojżeszowe, aby zachować ich jako lud oddzielny od innych ludów.
Now, when Messiah died, it wasn't just part of the law that came to an end.
Teraz, gdy umarł Mesjasz, nie tylko część prawa mojżeszowego dobiegła końca, całe prawo mojżeszowe dobiegło końca.
The whole Mosaic law came to an end.
Jeżeli patrzycie na różne miejsca w piśmie, jest więcej niż tylko dwa kodeksy prawne.
Now, if you look at different law codes in Scripture, there wasn't just those two law codes. There's first of all the Edenic law code, and then the Adamic law code, then the Noahic law code, then the Mosaic law code, and now the Messianic law code, and the future will be the kingdom law code.
Pierwszy z nich jest prawo edeńskie, następnie kodeks prawny Adama, następnie prawo Noego, następnie prawo mojżeszowe. I teraz mesjańskie prawo i w przyszłości nadejdzie prawo królestwa.
As you go through law code to law code, three different things happen.
Przechodząc przez kodeksy prawne, dzieją się trzy rzeczy.
Number one, some commandments are repeated.
Po pierwsze, niektóre przykazania są w nich powtarzane. Po drugie, niektóre przykazania są w nich przerywane.
Secondly, some commandments are discontinued. Thirdly, some commandments are brand new, never seen before.
Są nowo wprowadzone przykazania niewidziane nigdy wcześniej. W taki sposób wiesz, że wszedłeś w nową zasadę życia.
And this is how you know when you enter a new rule of life.
Nowa zasada życia, nowa dyspensacja.
A new rule of life, a new dispensation, not a new way of salvation, but rather a new rule of life, a period of time for specific people or peoples.
Nie nowa droga zbawienia, ale nowa zasada życia, czasu dla konkretnych ludzi.
So when you have that system in place, you understand what's happening.
Więc gdy macie ten system, rozumiecie, co się dzieje.
As you move from the law of Moses to the law of the Messiah, some commandments are repeated.
Przechodząc z prawa mojżeszowego do prawa Mesjasza, pewne przykazania są powtórzone.
For example, 9 of the 10 commandments are repeated.
Na przykład 9 z 10 przykazań są powtórzone.
The one that is not repeated is the Sabbath commandment.
Jedyne, które nie zostało powtórzone, to przykazanie szabatu.
Other commandments also not repeated, the dietary law, the clothing law, and things of that nature.
Inne przykazania także nie są powtórzone. Regulacje pokarmowe, prawa ubioru i rzeczy tej natury.
But some commandments are repeated, some commandments are discontinued.
Niektóre przykazania są powtórzone, niektóre przykazania nie są kontynuowane.
And that includes the Sabbath, the dietary code, the tassels and the garments, the mixed Threads, and things and many other different kinds of laws.
I wlicza to szabat, przepisy ubiorów, różne wątki i wiele różnych rodzajów praw. Brak możliwości golenia się i przepisy golenia brody to są przykazania, które nie są kontynuowane.
Not being able to shave and having to have square beards, those are commandments that are discontinued. And then thirdly, we see brand new commandments never seen before.
Następnie po trzecie widzimy całkowicie nowe przykazania, które nie były widziane nigdy wcześniej.
So our rule of life today is not the Mosaic law, but it is the law of the Messiah.
Dzisiejsza zasada życia nie jest prawem mojżeszowym, ale prawem Mesjasza. Nie tak jak prawo Mojżesza, prawo Mesjasza zawiera wiele poszczególnych przykazań.
And like the law of Moses, the law of the Messiah contains many individual commandments. No one I know has counted them up as yet, but contains many individual commandments. And that is our rule of life and our basis of our reward, not salvation, but reward be based upon not how well we keep the Mosaic law, but how we keep the law of the Messiah.
I to jest naszą zasadą życia i naszą podstawą naszej nagrody, nie zbawienia. Nagrody opartej nie na tym, jak dobrze zachowujemy prawo mojżeszowe, ale jak zachowujemy prawo Mesjasza.
That is our rule of life today.
To jest nasza dzisiejsza zasada życia. Jak wspomniałem, istnieje koncepcja w naszym ruchu mesjańskim głosząca na praktyki Tory w czasie łaski.
As I mentioned, there's a concept in our movement, our Messianic movement, of preaching Torah, law, practicing grace. For example, they will say, we have to keep the Sabbath.
Dla przykładu powiedzą, że mamy zachowywać szabat. I wtedy pytam ich, dlaczego mamy zachowywać szabat?
Then I ask them, now why do we have to keep the Sabbath?
Ponieważ tak powiedział Mojżesz.
Because Moses said so. And yes, Moses said so.
I tak, tak powiedział Mojżesz.
But how did Moses say to keep the Sabbath?
Ale jak Mojżesz powiedział, by zachowywać szabat? I tutaj następuje pomieszanie, ponieważ powszechnym błędem w naszym mesjańskim ruchu lub w innych grupach, jak w adwentyzmie dnia siódmego, jest to, że szabat został dany jako dzień zbiorowego uwielbienia.
And that's where the confusion comes in, because a common misconception in our Messianic movement, also in other groups like Seventh-day Adventism, is that the Sabbath was given as a day of corporate worship.
Więc moim pytaniem jest, czy możecie pokazać mi jedno miejsce w prawie mojżeszowym, gdzie Mojżesz powiedział, że zbiorowe uwielbienie jest w szabat?
So my question is, can you show me one place in the Mosaic law that Moses said to corporate worship on the Sabbath? And the first answer is, well, it's all over the place.
Pierwszą odpowiedzią jest, to jest tam wszędzie.
So my answer is, if it's all over the place, just show me one place.
Więc odpowiadam, jeżeli jest to tam wszędzie, to pokażcie mi jedno miejsce, ale nigdy tego nie robią. Nie ma takiego fragmentu.
But they didn't answer, we'll get back to you, and never do. There's no such passage. What Moses said is, stay home and rest.
Ale Mojżesz powiedział, zostańcie w domu i odpoczywajcie. Nie podróżujcie, nie rozpalajcie ognia, nie noście ciężarów, nie idźcie tu, nie idźcie tam, po prostu zostańcie w domu.
Do not travel, do not kindle a fire, don't carry burdens, don't go here, don't go there, just simply stay home. Another example is, they come to me and say, well, we have to keep Passover.
Następnym przykładem jest to, że przychodzą do mnie i mówią, że trzeba zachowywać Paschę. Pytam, dlaczego mamy zachowywać Paschę?
I ask, why do we have to keep Passover?
Odpowiedź, bo Mojżesz tak powiedział.
The answer, because Moses said so. And yes, Moses said so.
I tak, Mojżesz tak powiedział.
What else did Moses say?
Co jeszcze powiedział Mojżesz? W Księdze Powtórzonego Prawa, rozdziale 16, Mojżesz mówi, nie możecie zachowywać Paschy lub świąt tygodnia, ani świąt przybytku w domu.
In the book of Deuteronomy chapter 16, Moses says, you cannot observe Passover or the Feast of Weeks or the Feast of Tabernacles at home. You have to observe it where God puts his name, and ultimately that'll be Jerusalem.
Macie zachowywać to tam, gdzie Bóg włożył swoje imię i jest to Jerozolima.
So if you live in Jerusalem, you can do all observances according to Moses.
Więc jeżeli żyjecie w Jerozolimie, to możecie zachowywać to wszystko według Mojżesza, ale jeżeli będziecie próbowali podążać za Torą, nie możecie zrobić tego nigdzie poza Jerozolimą.
But if you're going to try to follow the Torah, you can't do it anywhere outside of Jerusalem. Furthermore, what else did Moses say?
Ponadto, co jest najbardziej szalone, Mojżesz powiedział, aby podawać baranka.
Moses said to serve lamb.
Większość dzisiejszych mesjanistycznych kongregacji podąża za rabinistycznym przykładem podawania kurczaka.
Most Messianic congregations today follow the rabbinic example of serving chicken. Did Moses say to serve chicken?
Mojżesz powiedział, by podawać kurczaka?
No, he says to serve roast the lamb.
Nie. Powiedział, aby podawać pieczeń z baranka.
When we in Ariel do the Passover, we do serve roast the lamb, because that shows the symbolism.
Gdy my w Ariel Ministers odprawiamy Paschę, podajemy upieczonego baranka, ponieważ to ukazuje symbolizm tego, że Mesjasz jest nazywany barankiem Bożym.
The Messiah is called the Lamb of God. He's never called the chicken of God.
Nigdy nie jest nazywany kurczakiem Bożym. Więc problemem jest to, że mówią, że mamy zachowywać Paschę, ale podają w niej kurczaka, w ogóle nie podążają za prawem mojżeszowym.
And so the problem is that they say we have to keep Passover, but they serve chicken. They're not following the Mosaic law at all. The Messiah set us free.
Mesjasz czyni nas wolnymi, więc nie szukajmy tego, aby być włożeni ponownie pod niewolę.
So let us not seek to be put back into bondage.
He left his Father's throne above, so free, so infinite his grace.